Witajcie ogrodniczki i ogrodnicy oraz miłośnicy kwiatów domowych. Rośliny doniczkowe. No, któż ich nie ma w domu? Jedne wymagają specjalnej pielęgnacji, inne, jak to się mówi, same rosną. Jednymi z takich roślin są na przykład zielistki. Ale czy tak naprawdę nie trzeba nic z nimi robić? Czy mają jakieś wymagania? Jak sprawić, żeby ich mieć więcej? Dzisiaj właśnie o tym. Są to rośliny, które nadają się dla wszystkich i będą rosły niemal wszędzie. No, gdzie jest światło i wilgoć. Są świetne dla osób, które, jak to się mówi, nie mają ręki do kwiatów doniczkowych. Rewelacyjnie sprawdzają się w biurach. Nie obrażają się, gdy się zapomni je podlać. I bardzo łatwo je rozmnożyć. Czego chcieć więcej? Bardzo często nasze mamy mówią na nie trawka. Ale choć ich liście rzeczywiście przypominają źdźbła trawy, nie należą do rodziny traw, a roślin szparagowatych. Te, które mają liście całkiem zielone, boni, lemon, spokojnie radzą sobie w każdym miejscu pomieszczenia, nawet tym najdalej od okna. A najbardziej popularna zielistka Sternberga o wąskich, pasiastych liściach woli jaśniejsze miejsca. Zielistki oczyszczają i jonizują powietrze, przez co super nadają się do każdego pokoju, nawet sypialni. A nawiązując do trawki, nasi domowi pupile lubią je podgryzać, szczególnie koty, które nie wychodzą na zewnątrz. Ogólnie zielistki są bezpieczne dla zwierząt. No i chyba smaczne. Jeśli chodzi o pielęgnację, to ze względu na delikatne liście lepiej je zraszać prysznicem niż wycierać pojedyncze. Jeśli się zbyt mocno przyciśnie, liść pęknie. Nawozić możemy zwykłym nawozem, rozcieńczając go w wodzie. Można też podczas przesadzania, rozsadzania, sadzenia zastosować nawóz długo działający lub po 2 tygodniach po posadzeniu zastosować pałeczki nawozowe. A jesienią i zimą do nawożenia roślin doniczkowych w domu używam specjalnego nawozu jesienno-zimowego.
A popatrzcie na te zasychające końcówki liści. Może tak się dziać z trzech powodów. Po pierwsze, brak wody i roślina usycha. Po drugie, za mokro i zaczynają gnić korzenie, przez co roślina usycha. Trzecim powodem jest zbyt suche powietrze w pomieszczeniu, a szczególnie w okresie grzewczym. Nie trzeba usuwać całego liścia, wystarczy po prostu tę część oderwać, no albo odciąć. Mam tutaj takie kilkuletnie starowinki, no, z którymi trzeba coś zrobić. Ich złoty okres, jak widzicie, już minął, więc trzeba je odmłodzić. Jest kilka sposobów, jak to zrobić. Wiele roślin, kiedy je zestresujemy niższą temperaturą, okresowym obniżeniem lub brakiem światła czy przesuszeniem, reaguje przyspieszonym rozmnażaniem. Albo generatywnie, szybko zakwitają, żeby wydać nasiona, albo wegetatywnie, wypuszczając rośliny potomne, tu na pędach rozłogowych. A wszystko po to, by przedłużyć gatunek. Tak myśli roślina. Albo nam się wydaje, że tak myśli, no bo my byśmy właśnie tak myśleli. Prawda? Młode sadzonki możemy zrobić, podstawiając pod nie doniczkę z ziemią bez oddzielania od rośliny matecznej. Będą się ukorzeniać, korzystając z podłoża oraz z produktów przemiany materii matki. Drugi sposób to odcięcie od rośliny matecznej i ukorzenienie bezpośrednio w podłożu. Sadzonki umocowałem drucikami w podłożu, żeby mi nie wypadły, zanim się ukorzenią. Choć te rośliny bardzo łatwo się ukorzeniają, najczęściej robimy to wsadzając sadzonki do naczynia z wodą. To trzeci sposób, aby otrzymać nowe roślinki. Wtedy można sobie poobserwować proces wytwarzania korzeni. A jeśli w słoiku znajdzie się kramzyt albo perlit, korzenie będą mocniejsze. Po odcięciu od pędu rozłogowego sadzonkę wkładam do słoika z wodą i pozostawiam, aż wypuści korzenie. Czas oczekiwania na porządny system korzeniowy, no to około 2 tygodnie. No to czekamy. Witajcie ponownie. Czas szybko mija. Dla niektórych z nas chyba aż za szybko. Minęło 16 dni i moje sadzonki tak wyglądają. Czas na sadzenie. Dla porządku na stole wykorzystam matę do przesadzania, na której przygotuję ziemię.
No, wystarczy tu zwykła ziemia sklepowa, uniwersalna albo kwiatowa. Pod tym względem zielistki nie są szczególnie wymagające. Ja wykorzystam ten moment i do ziemi dosypię hydrożelu i nawozu długodziałającego. Jest to dobry sposób opieki nad roślinami dla osób, które nie mają zbyt wiele czasu, a chcą, żeby rośliny ładnie rosły. Hydrożelu nie polecam osobom, które mają tyle czasu, by normalnie podlewać rośliny w doniczkach. Jeśli zastosujecie żel, długo będzie trzymał wodę, mimo iż będzie się wydawało, że już powinny zostać podlane. Dolewanie wody zaszkodzi korzeniom roślin, które w mokrej glebie zaczną gnić i roślina nam padnie. To samo dotyczy nawozu długo działającego. Po pierwsze, nie przesadzajcie z dawkowaniem. Dajcie tyle, ile napisano na opakowaniu. I jeśli zastosujecie nawóz długodziałający, to przez kilka miesięcy nie stosujcie kolejnych nawozów, ani w płynie, ani w pałeczkach, ani w aplikatorach. Żeby w doniczkach było gęsto, posadzę po 3 młode sadzonki. Jedną zieloną i jedną miks. Będzie taka bikolor. Ziemi nie sypcie aż po brzeg doniczki, żeby woda miała się gdzie zatrzymać. Ona po kilku podlewaniach może nieco opaść, wtedy się jej troszkę dosypie. Młode zielistki posadzone, no to można wkładać do osłonek i troszkę podlejemy. No i teraz na parapet, na biurko, na kwietnik, na półkę, tam gdzie nam pasuje. Można też dołożyć wstążeczkę i pójść do znajomej zapalonej miłośniczki roślin doniczkowych z prezentem. Ewka, jesteś? I tak oto pokazałem Wam, jak rozmnożyć jedną z najbardziej wdzięcznych, pożytecznych, pięknych i mało wymagających roślin domowych. I to tyle na dzisiaj. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.
A jeśli jesteś pierwszy raz na naszym kanale, zasubskrybuj go, kliknij w dzwonek, a będziesz na bieżąco. Do zobaczenia.